Dzień dobry, ja się nazywam Kasia Gryzło, jestem współzałożycielką oraz C E O firmy HearMe, która dba o zdrowie psychiczne pracowników. I z jednym z naszych wspaniałych klientów, firmą Bitnoise, przygotowaliśmy dla Was raport właśnie o dobrostanie pracowników branży I T. I to, co, e, zwraca moją uwagę już od jakiegoś czasu, to jak duży skok świadomościowy, e, zrobiliśmy jako społeczeństwo właśnie w temacie zdrowia psychicznego. Pamiętam, gdy zaczynaliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku i rozmawialiśmy z firmami na temat wprowadzenia właśnie HearMe do ich organizacji, to naprawdę można było policzyć na palcach jednej dłoni właśnie firmy, które w jakikolwiek sposób rozważały wprowadzenie tego typu wsparcia. A nasz raport pokazuje, że pięćdziesiąt jeden procent respondentów, trzeba zaznaczyć, znakomita większość ich to mężczyźni, oczekuje od pracodawcy, że zapewni właśnie takie sesje one-to-one, e, z psychologiem, terapeutą czy biznes coachem właśnie w ramach pakietu, e, benefitowego. I to nas dodatkowo, e, cieszy, ponieważ kiedy popatrzymy na statystyki z Polski, gdzie na dwóch mężczyzn gotowych skorzystać z wsparcia psychologicznego przypada osiem kobiet, to widzimy, że ta zmiana następuje i mężczyźni coraz chętniej sięgają po pomoc psychologa czy psychoterapeuty, by poradzić sobie właśnie z wyzwaniami w życiu, e, prywatnym, ale też biznes coacha, by nabyć pewne narzędzia, które pomagają nam sobie radzić w stresujących sytuacjach, czy dowiedzieć się, co nas motywuje w pracy, albo zastanowić się nad tym, jakie drogi zawodowe czy rozwojowe są dla mnie najbardziej satysfakcjonujące. Ja zapraszam Państwa do raportu. Mam nadzieję, że, e, że jego wnioski będą dla Państwa przydatne i pomogą w podjęciu ważnych decyzji dla, dla Państwa organizacji. Dzięki wielkie.